Witam Was serdecznie prosto z Paryża, z Saint-Denis. Jesteśmy w miejscu, gdzie narodził się gotyk, miejscu także, gdzie spoczywa wielu królów francuskich, miejscu na pewno przemodlonych i dzisiaj w tym szczególnym miejscu, a jestem w czasie pielgrzymki do Lourdes, to jest jeden z naszych przystanków, chciałbym Was zaprosić do wspólnej modlitwy, do nowenny pompejańskiej. Modlitwa wymagająca, no bo to są trzy różańce w ciągu dnia przez 54 dni. Składa się to z trzech nowen błagalnych i trzech nowen dziękczynnych, dlatego tak długo to trwa. Zaczyna się 4 lipca, kończy w uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej. Modlitwa niezwykle skuteczna, bo wprowadzająca nas w taką przyjaźń z Bogiem, a kto żyje w przyjaźni z Bogiem, ten ma wszystko. Ten jest na pewno wysłuchiwany przez Pana Boga. Dlatego zapraszam Was, zajrzyjcie do aplikacji Hallow i dołączcie, bo razem łatwiej taką nowennę odmówić, bo pojedynczo czasami się nie chce, a poprzez aplikację na pewno będzie łatwiej. Ja tymczasem Was pozdrawiam i pamiętam o Was w modlitwach w czasie tej pielgrzymki.